Bardzo serdecznie Państwa witam w kolejnym teatralnym poranku z Miejskim Ośrodkiem Kultury. Przegląd jest oceniany, przegląd jest nagradzany symboliczną statuetką złotej, srebrnej i brązowej maski. Gościmy dzisiaj nowe jury w tym znaczeniu, że pierwszy raz na naszych tomaszowskich teatraliach, do którego zaprosiliśmy następujące osoby. Pani Monika Kowalczyk-Kogut jest teatrolożką, animatorką kultury, instruktorką teatralną, jest absolwentką Akademii Teatralnej w Warszawie oraz Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie na kierunkach animator i menedżer kultury oraz emisja głosu. Obecnie jest dyrektorką Muzeum imienia Orła Białego w Skarżysku Kamiennej. Do jury zaprosiliśmy także panią Annę Ciszowską, którą serdecznie witamy. To też teatrolożka, reżyserka Teatru Dzieci i Młodzieży, pedagożka teatralna i animatorka kultury. Jest absolwentką kulturoznawstwa Uniwersytetu Łódzkiego i studium reżyserii Teatru Dzieci i Młodzieży w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie, Wydziału Zamiejscowego we Wrocławiu. I jeszcze jeden juror, pan Radosław Biniek. Witamy. Aktor, animator kultury, z wykształcenia pedagog. Od 1997 roku na stałe związany jest z Teatrem Animacji w Jeleniej Górze, gdzie wystąpił w 50 tytułach, grając ponad 2,5 tysiąca przedstawień na terenie całego kraju oraz w Czechach, Niemczech i na Ukrainie. Jest z pochodzenia tomaszowianinem i bardzo nam miło, bo właśnie na małej scenie w Miejskim Ośrodku Kultury stawiał swoje pierwsze aktorskie kroki i miło nam, że przyjął nasze zaproszenie do jury.
Jak się trafiło, że Franek postawił gorzołkę, to i my se po trochu wypijmy.
A jednego to i se wypiję.
A zdrowe sōm?
Ano, powiym ci, dziynka Bogu, na razie sōm zdrowe. To napijmy sie. Na zdrowie. Mania, siadosz?
A już siadōm, siadōm, ino chliba wōm ukroję do tej kasianej.
I jak tam? Widziałem, żeś ta cały dziyń przy sianie robili. Skopiliś ta?
Ano, robili my. Bōg doł pogodę, to i my skopili.
Ano, to i pod pogodę tyż trza sie napić.
Mie to nie.
No to za to małe pokolinie tyż.
Jak szkoda te dzieciny. Nie patrzta na dziecko paskudne ôcy, zeby cie wiyncyj nikt niy urocył. Ôlo Boga, dalij płace, widzi my sie coś gorsego. Ôlo Boga, niy ma rady. Ino musã składać chustkę i przemierzyć. Trzimosz, dziecko, bo może usunięte.
Ôj, Mania z Jankim idōm, jak dobrze, żeśta prziszli.
A jak było niy przijść, skoro tu tyle gości i tak nasykowane?
Witejcie. Siadejta, siadejta.
Franek, wyjdź na przedsień, bo dziadek przyjechał. Trzeba go wziąć pod rękę, żeby się nie przewrócił o próg.
A przecież, że wyjdę i przyprowadzę.
Zagroj mi, skrzypeczku, jŏ cie ô to prosę, niech na chrzcinach wytańcuję moją kumę Zosię, niech na chrzcinach
wytańcuję moją kumę Zosię. Zagroj mi, skrzypecku, jak w Lubochni grają, a i niech się moje nogi w tańcu uwijają, a i niech się moje nogi w tańcu uwijają.
There's no sun up in the sky, stormy weather. Since my man and I ain't together, keeps raining all of the time.
No cóż, po moim oświadczeniu zapanowała cisza. Boicie się działać. Czekacie, aż dopełni się los zgotowany nam przez mężczyzn, przez ich zbrodnicze plany, agresję, ambicje. Otóż nie. Nie i jeszcze raz nie. Chcę was przekonać po raz kolejny. Jeżeli chcemy działać, musimy się zorganizować. Nawet gdyby to była organizacja tajna.
Mogę się przyłączyć?
Zapraszała.
Dlaczego tak patrzycie? Mieszkam tu, mam takie samo prawo tu być jak i wy.
No, tego nie kwestionujemy, tylko że...
Odbywa się tu sympozjum, na którym przebywają tylko osoby zaproszone.
Ale cóż, dla scalenia naszej organizacji byłoby to konieczne. A nic tak nie zwiąże grupy jak wspólnie dokonana zbrodnia. Kto jest za pozbyciem się kołdry?
Dziękuję. 5 głosów za, 1 przeciw.
O, słuchajcie, to chyba dzwonek na obiad. Chodźcie, chodźcie, zjemy, zjemy, pogadamy, pomyślimy sobie.
Nie po tym, co się tutaj wcześniej stało.
Oj, ty naprawdę sądzisz, że one chciały zrzucić Bożenę w przepaść?
Sama nie wiem.
No pomyśl, to kulturalne osoby. To był taki żart, rodzaj odreagowania.
A nawet w tym nie chciałam brać udziału, bo intencje były prawdziwe.
No, może odrobinę.
A widzisz.
Panie Marcinie, pan ma głos.
No, dziękuję. Uwaga! Zaczynamy. Scena pierwsza w basenie. A przepraszam, gdzie jest scenograf?
W basenie? Ależ to będzie dużo kosztowało. Jeśli scenariusz przejdzie, nie musimy liczyć się z kosztami. To był nasz błąd, że do tej pory stawialiśmy na kino ubogie. Witam w naszym gronie wybitnego specjalistę od efektów specjalnych. Panie Kaziu, im więcej efektów, tym lepiej, rozumiecie? Panie Marcinie, pozwoli pan, że przedstawię panu pozostałych tutaj.
Ale mamy, mecz sprzedamy! I piosenka. Siekiera, motyka, piłka graca, niech pan głowy nie zawraca. Siekiera, motyka, piłka.
Stop, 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 stop! Tego się teraz nie śpiewa.
A co się śpiewa?
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało.
Biją kobiety i dzieci, wy też, proszę państwa, też.
Tak, też demaskują.
Dzieci,
samochody, Busy! Pociągi! Podpalają domy!
Stop, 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 stop. Przepisy przeciwpożarowe zabraniają.
Zabawmy się w Nerona. Idźmy na całość. Podpalmy miasto. Prawda, że to wykonalne, panie Kaziu?
Oczywiście, ma się rozumieć. Zrobimy ogień, jakiego w polskim kinie jeszcze nie było.
Mam pomysł na zakończenie. Scenarzysta powraca jako jamnik długowłosy. Gwiazda jest japońską rybką w świeci. Oboje mieszkają w chacie wuja Toma, gdzie mieszka już Piętaszek, Aladyk, panowie Gibbs i Sean, Koziołek Matołek. Do widzenia!
Świetne! Można?
Można. Tak, pani z kierowniczką produkcji to wszystko można. Dziękujemy pani Ewo. Serdecznie dziękujemy.
Ale, proszę państwa, ale jaki tytuł?
Mam. Trele Morele!
Super!
Zapomną, że autorem Matki oraz w Małym Dworku, a pamiętać będą tylko o tym grafomańskim ach potworku. I wyobrażać sobie mnie jako szczyt ohydy, jak poromund jakiejś pseudoliterackiej brzydy. I nie chcę odtąd, potąd mam wielbicieli, którym z tyłka sieka mowa w śliskim kłamstwie, zaczajoną za nim złośliwością, chęcią krzywdy, zlekceważeniem oraz zwykłym chamstwie. I potąd mam obłudnych gówniarzy. Lecz gdy wielbicielami mymi zechcieli być, tym gorzej. Precz ode mnie, gatunku wraży, i niech mi się raj więcej nie ukaże. Wolę z czartami w piekle po wsze czasy być i w najbardziej piekielnych stosunkach z nimi być, a wszystkich, wszystkich wielbicieli i gówniarzy w kupie zwalę gnatem po olbrzymiej, wspólnej dla ekonomii dupie.
Nie udało, nie udało, bo jakby mi się chciało, to mi się jeszcze raz udało. Ale że za pierwszym razem zrobiłem takiego gamonia, to już nie chcę swojego błędu powtarzać. Spadaj do lekcji.
Dobra, idę.
I co tam, pan? Co tam, pan?
Cześć, młody, cześć, Zenon.
Siadaj, rozumiesz? Co ci sprowadza do mojej skromnej
A tam będę siadał, a tam będę siadał, Zenuś. Ja ciągle nie mogę sobie dobrać drugiej połówki.
E? Nie szkodzi, dawaj, taką wypiję.
Ale nie zgrywa się, Zenuś, bo tu chlejesz od rana, no. Chodzi o to, że nie mogę sobie babeczki znaleźć, no. Kobietki nie mogę dorwać, no.
O, to taka sprawa, taka sprawa.
No.
No Zenuś, ale jak to nie możesz zrobić? Ja to zrobiłem rach, ciach, ciach.
Ach, no Zenuś.
Ja, co by ci tu powiedzieć, Zenuś? Posłuchaj, kobiety to pragną facetów, pragną prawdziwych mężczyzn. Rozumiesz? Niektóre to nawet kilka razy dziennie.
Nie narzekaj, głowa ją boli. Cały dzień potrafię oglądać Eurosport, a jak zostawiłem na stole 20 zł, to codziennie wracam i codziennie jest.
Wiesz, Zenek, no o gustach się nie dyskutuje, no wiesz, no ładnie razem wyglądacie, ale ci powiem, że faktycznie taka trochę spokojnawa jesteś.
Ładna. No ale mówiłeś, że brat zawsze nie uciekał, a i ona jedna została.
O widzisz, no to jednak rada się przydała. Ale faktycznie spokojna, bo ta moja, Kryśka, wiesz, że ona jak tutaj już jest 30 sekund i ona nic nie mówi, a moja to by ta, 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 jeszcze ci magazynek ładowała, no.
Ta jest bardzo przyzwoita.
Ale no właśnie tak widzę, że spokojna i ty. Zenek, ładnie ty słyszę, mówię, nie ma tam, wiesz, takich nie było gdzieś bardziej egzotycznych egzemplarzy?
Były, ale już tylko dwa zostały.
Czekoladowe?
Właśnie takie.
Ty, to dobra, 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 jedziemy tam, to zaraz wracam.
Więc moja.
Nie rozumie mnie wcale. No, dzisiaj wyglądasz trochę lepiej niż wczoraj, ale i tak jesteś obrzydliwy. Wiem, co chciałeś mi powiedzieć. Wiem. Ty wiesz, że dziś na świecie są takie miejsca, gdzie nie ma domu? Miałeś kiedyś dom? Taki prawdziwy dom. Ze czterema ścianami, z piętrem, z lustrem, z kominkiem na parapecie. Miałeś kiedyś taki dom? Straciłeś kiedyś taki dom? Bo ja straciłem. Pamiętam moją małą córkę. Kiedy chorowała, wszystkie pieniądze przeznaczone na leki zostawiłem na meliny. I dalej dla ciebie jestem mistrzem? Czy zwykłym skurwielem, który przez przypadek jest nazwany człowiekiem? Nie dam rady. Nie dam rady. Myślisz, że co? Wiem, kim jestem. Wiem, kim jestem. Myślisz, że się nie potrafię przyznać? Patrz! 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 Umysłu, duszy i ciała. Zgadzam się, ciałem się pije, duszą się cierpi, a umysłem kombinuję, jakby się tu jeszcze napić. Na odwyku poznałem Waldka alkoholika. Ja alkoholik, Waldek alkoholik. Waldek alkoholik. Widzisz? Cieszę się, że nie piję. Nie podzielam twojej radości. A jaką wódkę pijesz? Jak to jaką? Naszą, czystą, ojczystą. A ja zagraniczną i dlatego nic z tego nie rozumiem.
Śmiejesz, a ja w to wierzę. Moja wiara to wszystko, co mam.